Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kamerą wśród Bushmenów. Najsampierw chciałbym Państwa upewnić o swoim niebanalnym poczuciu humoru i zapędem do dowcipu z racji tego, że właśnie jedna z bushmenek powiedziała, że jestem, stwierdziła u mnie gejostwo i powiedziała, że w związku z tym, żebym sobie wyszedł z psem, no to jakoś pokorelowała, przypomniał mi się dowcip. Mianowicie przychodzi policjant do biblioteki, do księgarni i patrzy po półkach, po książkach, aż go w końcu zaczepia tamtejsza namiestniczka tego lokalu, kierowniczka, i pyta, że w czymś może pomóc panu. A on mówi, no kupiłem sobie jakąś taką książkę, taką, wie pani, taką mądrą, fajną, naukową, jakąś taką uczącą, żebym mógł ja poczytać i coś się z tego nauczyć. Może mi się w pracy przyda. On tak myśli, szuka, szuka. To może książkę o logicznym myśleniu. A co to jest? To logiczne myślenie. No tak myśli, no nie wiem, jak to panu wytłumaczyć, logiczne myślenie. No dobra, załóżmy, że tak. Lubi pan spacery? No lubię. To pewnie gdzieś tam po lesie. No tak, tak. Z jakimś, nie wiem, zwierzątkiem, może pieska pan ma. No tak. Kurczę, źle zacząłem, ale dobra, nic, nie? No to widzi pan, lubi pan kontakt z naturą i tak dalej. No i pan trzyma pan zwierzęta, to piesek, to może pan też ma rybki, no tak. No to widzi pan. Nie lubi pan być sam, lubi pan towarzystwo, obcować z innymi stworzeniami. To spacery zapewne z psem to i z małżonką, tak? No mówi, no tak, tak, no widzi pan. No i tak logicznie wydedukowaliśmy, że nie jest pan gejem, nie? A taki podjarany, kurde, no patrz, faktycznie coś w tym jest, mówi. Jeszcze awansuje na detektywa. No i wziął tą książkę, kupuje, mówi, nie? Zapindala na drugi dzień w pracy, siedzi za biurkiem, czyta tą książkę i kolega go z biurka drugiego obok pyta: ty co ty tam czytasz? Oho, nie wyczyściłem pamięci, teraz będzie pauza. A ja zdążę opowiedzieć dowcip. No, książka o logicznym myśleniu sobie kupiłem. No a jak? Logiczne myśleniu, że co to jest? No kurwa, słuchaj, jak ci to wytłumaczyć? No nie wiem, masz rybki? No nie mam, no to jesteś gejem. Nie?
Co? Popieprzone? Dobra, idę czyścić pamięć. Chodź. Chodź, zostaw te buraki. No, także w ten sposób doszliśmy do... Przełamaliśmy parę fajnych, ciekawych rzeczy, takim jak czym jest i czy sens ma logiczne myślenie, <laughs> czym w pracy zajmuje się policja i przygwoździliśmy stereotyp typa, który ma zwierzęta, że nie jest gejem. Tak. No i dowiedliśmy tego, że mam niesamowite poczucie humoru. Także jesteśmy do przodu już. Wyczyściłem śmietnik, się z 4 chwil zrobiły 44. Dzisiaj któryś mi ten krzyczał, jakaś baba, że mam zacząć ćwiczyć vale tudo. Nie, vale tuda. <laughs> Chyba vale tudo mówię, kurwa. A nie pamiętam, to mi się wydaje, że coś to było z jakimś tym BJJ-em, jakaś parterówka taka typowa. Nie podoba mi się. No też jest potrzebna umiejętność walki w parterze, ale nie wiem. Jakoś uważam to za niezbyt konieczną rzecz, sprawę. Czasem widać <laughs> jakieś takie prześmiewcze filmiki, że właśnie wysiada jeden typ z samochodu, już wkurwiony, będzie się napierdalał z drugim, <laughs> a ten drugi właśnie po jakimś jiu-jitsu czy po czymś, nie? Od razu parter i go tam, kurwa, <laughs> wiesz, nie? Na pająka wokół niego lata. Ten stoi, kurwa, patrzy na tego idiota na glebie i nie wie, co robić, nie? To jakiś retard czy coś takiego. Chodź. Gdzie to mnie prowadzi po jakichś bezdrożach? No tak, teraz w prawo trzeba jeszcze skręcić. A kopa. Trochę chłodno. Nie jest zimno, jest chłodno, bo wezmę tam tu.
Jaki kurwa mistrz Krzyś? Nie znam żadnego mistrza Krzysia. Skąd z tym mistrzem Krzysiem? No i co robisz teraz ciekawego? Co zrobiłaś? O, mrowisko rozwalone. Zaraz nas oblejzo. Ale nic nie widać, żeby coś krążyło. Chodź, świnia, zostaw, to idziemy już teraz. Co? Do Bileckiego? Który to menel tam Bilecki już krążył koło chaty, czy pod lasem coś tam miauczał? A tych Bileckich to chyba też będę musiał poustawić, bo to kurwa nie knioty. Widzę. Chuj wi skąd. A jakieś takie dwa księżniczki też. Księcia i księżniczki. Nie ciągnij, e. Kolejna puszka. Jaju, jaju. A cię to się polskiego ucz. Brzmisz jak idiota. Oni się angielskim popisują, człowieku. Chodzi tylko i siorap, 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 siorap. Kurwa mać. Mówię, debil. To chyba nawet u Wojewódzkiego było, że właśnie jakaś babka mówiła, że taka siarczysta polska kurwa to od razu inaczej brzmi. Zamknij mordę, kurwa. Tak siorap, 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 siorap. Jeszcze jakby chociaż wypowiedział to poprawnie i z akcentem i z takim, wiecie, nie? Shut the fuck. To jeszcze bym potrafił zrozumieć, a nie shut up, shut up. Mój dziecko z Downem jakieś. Chodź. Tak, naprawdę. Naprawdę, każdy ma dość, ojejku, ojejku. Ale straszne.
Tragedia, mówi, każdy ma dość. Jej, jej. Tu nic nie ma ciekawego, chodź. A będziesz przeszkadzać, to tylko dłużej to będzie trwać. To nie przeszkadzaj może. Nie mam czasu na głupoty. Mam obiad do ugotowania, psa do wyprowadzenia, pranie do zrobienia. Będę latał, kurwa. Po ludziach, co sami wiedzą, czego chcą. Tylko po to, żeby się dowiedzieć, że zmarnowałem kolejne kilka godzin. Niepotrzebnie. A właśnie, jutro po pracy muszę do matki zajechać, obiecałem. Na herbatkę. Waruj tam. Co to za jakaś dziwna rurka? A, to pancerzyk. Co tam miauczysz? Już nie miauczy. Chodź.
Bye bye.